Żyje, nie żyje, co to za różnica? O, ale chodź, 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 kochana, zobacz sama, co ten twój ojciec wyrabia. Zobacz.
Daj spokój, ty wiesz kto, gdzie i kiedy umrze?
No pewnie, że wiem. Ja ci mówię, następny trup będzie z Międzyrzecza i będzie to facet.
E, tam Romek, ty bądź takim filozofem to nie bądź, bo tu prędzej ktoś zmartwychwstanie w tym naszym mieście niż tylko...
Już od dzisiaj w Międzyrzeckim Ośrodku Kultury Ogólnopolskie Konfrontacje Teatralne. Pierwszym akordem był występ naszej lokalnej grupy A Co Mi Tam w spektaklu Dobrze jest. Zapraszam bardzo serdecznie. Dzisiaj do godziny szesnastej, w dniu jutrzejszym od samego rana występy, o godzinie szesnastej zakończenie, a około godziny czternastej występ finalistów programu Mam Talent w pokazie akrobacyjnym.
Zośka, ty jakaś dziwna jesteś, coś wiesz? Wieczorem, kurczę, przy papierach siedziałaś, strych posprzątałaś wczoraj, garnitur wyczyściłaś. Ty coś chcesz ode mnie?
No zaraz coś chcesz. Swoje lata mamy.
No mamy.
Ziemskie sprawy czas porządkować. No istny dom wariatów.
Jak ja go teraz wpiszę? Prawnie to go nie ma.
Witek! Ty lepiej mów, że byłeś pijany, cholero jedna!
Dzisiaj ani kropelki, no!
No ani kropelki, ty żywego trupa nie potrafisz rozróżnić!
Ale on rano naprawdę nie żył.
Kiedy Leon umarł i trzeciego dnia zmartwychwstał, to mi się robota w ogóle nie klei.
Boże, współczuję.
Ostatnio wie pani, co się stało na pogrzebie?
Nie?
Taką staruszkę spuszczaliśmy na windzie. To ja co dwadzieścia centymetrów zatrzymywałem i nasłuchiwałem. Czy czasem nic nie puka. A jeszcze ostatnio na pogrzebie takiego staruszka chowaliśmy. Ja zakopuję i nasłuchuję. I nasłuchuję. I wie pani, co się stało?
No nie wiem skąd.
Jego wnuk tak się wkurzył, że wyrwał mi łopatę z ręki i sam go zakopał.
Bosko jest!
Dobrze jest! Dobrze jest!
Dobrze jest!
Dobrze jest!
Dobrze jest, dobrze jest. W Międzyrzeczu znowu ożył człowiek. Yy, A co mi tam? Teatr Lubuskie Międzyrzecz.